Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteście mi teraz potrzebni. Będę was o coś prosił, ale zanim to was pochwalę i powiem, jak bardzo jestem wdzięczny wam za tę wyprawę po owce, która za nami. Spróbuję wymienić miejscowości: Warszawa, Zamość, Lublin, Krosno, Łomża, Gdańsk i zapomniałem o Ciechanowie jeszcze. Bardzo dziękuję wam za te dni. Pomóżcie mi. Pomóżcie mi, ponieważ rozeznaję i też pójdę z tym właśnie do naszego opiekuna, naszego biskupa Jacka Kicińskiego, żeby porozmawiać o tym, co dalej, jak kształtować te wyjazdy, ile tych wyjazdów, czy robić takie podobne wyprawy po owce, w jakiej mierze je robić. Chcę porozmawiać o tym właśnie z biskupem Jackiem. Pomóżcie mi jakimiś waszymi świadectwami. Jeżeli macie jakieś takie historie, w której zabraliście kogoś ze sobą, on przyszedł do kościoła, niewierzący był, wyszedł wierzący, już wiecie, że on dalej praktykuje, jest z nami na modlitwach o 20:30, wyspowiadał się po latach, albo wrócił do swojej parafii, albo wy dzięki tej wyprawie bardziej angażujecie się w parafię, więcej się modlicie, coś się w rodzinie poprawiło, ktoś zaczął się z wami modlić na różańcu, albo inne podobne historie, albo to ty jesteś ten, którego szukałem i po którego się wyprawiliśmy. To jest ta owca zgubiona, która mnie teraz słucha, wobec której jestem wdzięczny. Proszę cię, zapisz to w komentarzu. Pozbieram to razem z zespołem i najważniejsze te świadectwa, albo mniej więcej ilość, skalę przedstawię księdzu biskupowi, zadając pytanie, no właśnie, a co dalej? Co dalej z podobnymi wyprawami? W jakiej mierze? Za tydzień już wam opowiem o nowych miejscach. Nie będzie ich dużo, ale już gdzieś planujemy być to w przyszłym tygodniu, żeby rozłożyć siły na lata i zadbać o to, co już jest, o te błogosławieństwa o 7:00, koronka o 15:00, różaniec o 20:30, wiele innych planowanych rzeczy, teledyski, to co widzicie, żeby to wszystkiego nie <laughs> mogę naraz robić, chociaż zespół mnie bardzo odciąża, żeby to ładnie gdzieś ułożyć w całości. Potrzebuję waszej pomocy, opinii, świadectw, w jakiej mierze chcecie, żeby było więcej takich wypraw po owce, widzicie w tym wartość, warto w to zainwestować siły, zespół, dobrać nowych ludzi, bo do tego potrzeba jeszcze ludzi do zespołu i to jest bardzo absorbujące. Daj znać, jakie owoce ty spostrzegasz. Proszę cię, napisz. Napisz o tych pakietach ewangelizatora. Daj nam znać. Ja powiem wam, tak zaraportuję, że poszła z 10 tysięcy około połowa.
Około połowa. Można jeszcze właśnie na teowsparcie.pl na dole zdobyć właśnie takie pakiety ewangelizatora, wziąć 5 ulotek, mieć te widokówki, przejść się do kogoś, dać mu. O, i powiedz, na ile ta sytuacja, na ile ta twoja akcja ewangelizacyjna wypaliła. Czy spotkałeś się z niechęcią, czy kogoś rzeczywiście zachęciłeś, czy ktoś się zainteresował, poszedł z tobą do kościoła w niedzielę, a może przyszedł na naszą modlitwę o 20:30, albo jakaś ciekawa rozmowa z tego się wywiązała. Podziel się, bardzo to mnie ubogaci, bardzo mi pomoże do rozmowy, do rozeznania, do rozmowy z naszym asystentem, <laughs> naszym opiekunem duchowym, ojcem biskupem Jackiem. Może też mu podeślę, jak będzie miał czas, to sam poczyta, co tam na dole piszecie. Czeka mnie właśnie taka rozmowa i chcę się do niej przygotować. Proszę was o pomoc w przygotowaniu do tej rozmowy. I jeszcze raz wielka, wielka wdzięczność za każdego, kto wziął ten pakiet ewangelizatora, wiedział, że się narazi, dał komuś ulotkę, opowiedział o Panu Jezusie, powiedział: chodź do kościoła, chodź na różaniec. Bardzo wam bardzo, bardzo dziękuję. Tych bardzo, bardzo, bardzo to mi zabraknie i chociaż się serdecznie do was uśmiechnę jako wdzięczność za tę akcję apostolską. Kto jeszcze chce być apostołem? Zerknij w opis, co tam tobie proponujemy, jak możesz się włączyć jeszcze w działania ewangelizacyjne, zdobyć ulotki. Tak. Pobłogosławię was z wielką wdzięcznością za te wszystkie miasta, za te wszystkie historie, osoby. Ja sobie przypominam jedną. O, zanim was pobłogosławię, to było już na końcu modlitwy w Gdańsku, już prawie północ była. I została jedna kobieta, która opowiada, w ogóle nie pasowało mi, żebym ja tutaj przyjechała. Jak sobie myślałam o mnie i o modlitwie, to jakieś dwie różne rzeczy i po co i na co. I tu nie pasuje. Ale koleżanka ją namówiła, przyjechała. I opowiada, no tak, wiele lat temu to się gdzieś tam przy zakonnikach różne wyjazdy, modlitwy były, ale później zatraciłam Pana Boga. I tutaj tak niesamowicie przeżyłam tę modlitwę. Takie mam właśnie, znaczy widać po niej było, że ma dobre postanowienia, że jakby na nowo odkryła miłość Bożą. Później też miałem z nią kontakt i dawała mi znać, że przechodziła niemałą walkę ale się nie zniechęciła, poprzezwyciężała, modli się dalej. Zgubiona owca została odnaleziona. Jeżeli mnie słyszysz, to modlę się dalej za ciebie. Mam nadzieję, że u ciebie jak najlepiej.
Z wielkim błogosławieństwem za to, że wzięliście kogoś, zaprowadziliście, daliście szansę Duchowi Świętemu, albo sami po prostu przyjechaliście czasami wiele kilometrów, żeby być razem z nami. Wielkie, wielkie, wielkie dziękuję. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I jeszcze raz pomęczę cię. Daj znać, daj jakieś świadectwo, choćby małe, pomóż mi. Co tam się dobrego wydarzyło, to napisz w komentarzu przez tę wyprawę po owce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tutaj jeszcze coś ci się wyświetli wartościowego. Amen.